Wchodzimy na rzekę Nogat. Leje deszcz, także nie jest łatwo. Nie widać tutaj ostrogi. Dobrze, że spojrzałem na mapy Google, bo tu jest całkowicie schowana ostroga. Może odrobinę widać, że tutaj woda wariuje. A, przepraszam, bo tu muszę... Także tutaj jest schowana ostroga. Gdyby nie mapy Google, to kto wie, moglibyśmy się w nią wrąbać. Wejście jest oznakowane. Śluza Biała Góra. Wchodzimy na rzekę Nogat. Otwierają się wrota górne i powoli wpływamy. Śluza Biała Góra. Widok od strony Nogatu. Wrota są otwarte, a ja stoję w przystani Biała Góra. Naszej łódki nie widać. Przystań nowoczesna, woda na pomoście jest. Jest slip. Można spuścić na wodę łódkę. Przyjemnie, zacisznie. Tam są główne zabudowania śluzy, a tam dalej Nogat. Płyniemy Nogatem. Tutaj dochodzi, być może to jest stary nasyp kolejowy, bo tu szczątki jakiegoś mostu. Może z bliska coś się bardziej wyjaśni, co tutaj było. Czy to linia kolejowa przebiegała, czy po prostu jakaś droga przed wojną. Piękna rzeka, jak zresztą wszystkie w Polsce. Spokojna, to już nie jest tak jak na Wiśle bardzo bystry prąd. Tu prąd jest powolny. Przyroda piękna. Super. Sam nie wiem, czy to mógł być wiadukt kolejowy. No taki wysoki nasyp. Żelbetonowe podpory. Trudno powiedzieć. Ale on jest tak dość dziwnie równo ucięty, ten most. To mogła być jakaś konstrukcja ruchoma, zwodzona czy obrotowa, jakie tutaj na Żuławach, bo to nie jest zburzone, to jakoś tak tu brakuje czegoś po tej drugiej stronie.
Przepiękna przyroda. Nogat około 12 kilometra. Gdzieś za tym wzgórzem powinna być śluza Szonowo. Zatrzymaliśmy się na nocleg gdzieś tuż przed 14 kilometrem na Nogacie. 14 kilometr oczywiście licząc od śluzy Biała Góra, a tam na horyzoncie jest widoczna śluza Szonowo. Malutkie wzniesienie, piękne drzewa, cisza, spokój, pięknie. Nogat jest względem wysokiej Wisły, ma poziom wody niższy o jakieś około 2 metry, to na śluzie widzieliśmy. Bardzo leniwie płynie Nogat. Wydaje mi się, że ze 2-3 km na godzinę, nie sądzę, żeby więcej. Także podróż na Nogacie jest dużo wolniejsza niż na Wiśle. Na Wiśle na malutkich obrotach robiliśmy spokojnie 10 km na godzinę. Tutaj na troszeczkę większych obrotach, znaczy też małych, ale ciut większych, no to tak 6 na godzinę płyniemy. 9:30 rano, kolejny dzień wyprawy, gdzie wypłynęliśmy. Tutaj widać śluzę Szonowo. Są też inne zabudowania, to jest bodajże jaz i chyba elektrownia wodna. A my kierujemy się, sam nie wiem gdzie, która to jest śluza, chyba ta na lewo. A więc kurs na coś, co wygląda na śluzę.
Tak, tutaj na wprost to zdecydowanie wygląda na śluzę. Zresztą też jest oznakowanie boja czerwona. Oznacza prawą stronę toru żeglownego, więc to prowadzi tutaj do śluzy. Warto zadzwonić zawsze wcześniej, jakieś pół godziny wcześniej. To śluza wtedy jest przygotowana. Widać już wrota otwarte, także możemy wpływać. Śluza Szonowo. Tylne wrota są zamykane. Mamy już dolną wodę. Pani otwiera dolne wrota i niedługo będziemy wypływać. Tutaj widać, że różnica poziomów około 2 metrów, może troszkę więcej. Jesteśmy w Malborku, widać już zamek. Tutaj próbowaliśmy dobić przy plaży miejskiej do przystani, ale tu nam kiepskie jest. To burty by się poniszczyły od wystającego żelastwa. Polecili nam tutaj, żeby przybić pod samym zamkiem. Więc płyniemy jeszcze dalej. Zamek w Malborku w całej okazałości. Tu jakieś nowsze budowle, ale chyba na starych cegłach. Piękny zamek w Malborku. Nowa Marina, Park Północny w Malborku. Są tutaj widać miejsca jeszcze wolne. No, ładne, pewnie ceny też mogą być ładne. Malbork, ciąg dalszy. Tutaj za Parkiem Północnym rozległe nabrzeża portowe.
Zbliżamy się do śluzy Rakowiec poniżej Malborka.
No weź.
Śluza Rakowiec. Tutaj popłyniemy ze 3 metry w dół. 28 kilometr Nogatu. Jakaś przystań. Widać, że jest też dla kajaków przystosowana, bo są stojaki na kajaki. Jakiś tam pomost, wydaje mi się, że przez trzciny widzę. Nie wiem, czy to jest takie typowo kajakowe. To podejście trochę zarośnięte, to śrubą, silnikiem ze śrubą niełatwo tam podejść, ale pewnie jest to możliwe. A my płyniemy dalej. 36 kilometr. Na horyzoncie śluza Michałowo, a tutaj rozlany szeroko Nogat, bo śluza piętrzy wodę. I przed śluzą jest troszeczkę szerzej. Za nami deszcz. Goni nas. Pewnie za godzinkę nas dogoni. A przed nami śluza Michałowo. 38 kilometr. Śluza Michałowo. Trasa numer 7. Most na Nogacie. Kolejny dzień wyprawy, to już piątek rano. Wychodzimy z Nogatu na kanał Jagielloński. Te wrota przeciwpowodziowe to były jeszcze jakiś czas temu rozwalone, zniszczone, a teraz widzę, że są naprawione. Kanał Jagielloński. Widok z kanału Jagiellońskiego na wrota przeciwpowodziowe na Nogat. Elbląg oraz rzeka Elbląg. Wpływamy na rzekę Elbląg. Kierujemy się do przystani i tutaj zakończymy niestety nasz rejs. Przepowiednie pogody są kiepskie, więc nie chce nam się dalej już żeglować. A tu jest wejście na kanał Jagielloński.
No to do zobaczenia na szlaku.